Cześć, z tej strony Agnieszka. Ponieważ wiele osób pytało mnie o to, jaka jest różnica między oddechem przeponowo-brzusznym a przeponowo-piersiowym, tak pomyślałam, że nagram dla Was taki krótki film z instruktażem. Zaczniemy sobie od oddechu brzusznego, ponieważ jest on łatwiejszy niż ten oddech przeponowo-piersiowy. Ale zanim sobie to zrobimy, to takich 2-3 zdania o przeponie, ponieważ warto wiedzieć, gdzie ona się znajduje, jak jest rozmieszczona w klatce piersiowej, bo to może na przykład pomóc przy oddechu, kiedy sobie włączymy wizualizację. Przepona ma kształt takiej kopułki, takiego parasola, znajduje się pod żebrami. Jej przyczepy są tutaj u podstawy klatki piersiowej pod żebrami i z tyłu przyczepia się do kręgosłupa lędźwiowego. Natomiast jej środek jest ruchomy. To jest taka kopuła, która porusza się w dół i w górę, kiedy oddychamy tym torem brzusznym. I teraz ten oddech brzuszny, on czasami nazywany jest oddechem przeponowo-brzusznym albo głębokim oddechem przeponowym. I oddech brzuszny wykonujemy, kiedy mamy napiętą, ściśniętą bądź jakoś zablokowaną przeponę. Kiedy chcemy uspokoić oddech, bo się na przykład przyspieszył, bo praktykujemy na przykład jogę, przyspieszył się nam oddech i chcemy go uspokoić, to te oddechy brzuszne są fajne. Kiedy chcemy wyciszyć układ nerwowy, bo on też jakby pomaga bardzo fajnie to zrobić. I kiedy jakby jest tak zwany oddech paradoksalny, czyli z wdechami wciągamy brzuch. To jakby w ten sposób nie powinno się oddychać. To ten oddech brzuszny oducza tego nieprawidłowego oddychania. I teraz jak pracuje ta przepona? Kiedy leżymy, kiedy robimy ten oddech brzuszny? Te przyczepy przepony tutaj do podstawy klatki piersiowej, do kręgosłupa lędźwiowego, one są takie nieruchome. I podczas oddechu brzusznego przepona, ta kopułka opada do dołu, opada na narządy wewnętrzne, jakby tam spychając je do dołu i wtedy otwiera się brzuch. No i wytwarza się takie niewielkie ciśnienie w klatce piersiowej, które powoduje, że zasysa się powietrze do płuc, no i robimy wdech. Z wydechem przepona wraca do góry, narządy jakby wewnętrzne też wracają troszkę w górę i ta jakby ściana brzucha opada w tył. Połóżcie się na plecach, zrobimy sobie wspólnie, ja nie będę się kładła, więc nie patrzcie na mnie, posłuchajcie tylko. Weźcie sobie coś pod głowę, w zasadzie pod kark i pod głowę.
Najlepiej zacząć uczyć się oddechu brzusznego na leżąco, bo jest najłatwiej go zrobić. Wtedy wdechy są bardziej aktywne, wydechy są pasywne, po prostu rozluźniamy brzuch. Inaczej tutaj grawitacja działa, bo jakby od klatki piersiowej w stronę pleców i łatwiej jest wykonać ten oddech brzuszny. Na siedząco troszkę inaczej się to robi. Wdechy są bardziej pasywne, wydechy są aktywniejsze, no ale tu grawitacja też inaczej działa, więc może być trochę trudniej, więc na leżąco będzie najlepiej. Możecie ugiąć nogi, stopy są na ziemi, kolana możecie oprzeć o siebie, dać je szerzej, jak Wam będzie wygodnie. Połóżcie sobie jedną rękę na brzuchu, drugą rękę na żebrach, troszkę z boku i z wdechami, tutaj tak, rozluźnijcie krocze, zwieracze, rozluźnijcie dno miednicy, mięśnie brzucha i z wdechami pozwalamy, żeby przepona opadała do dołu, narządy troszkę opadały w dół, jama brzucha się otwiera troszeczkę, a z wydechem brzuch po prostu puszczamy mięśnie i brzuch opada w dół. Teraz przy tym oddechu brzusznym chcemy, żeby właśnie większa część aktywności była w brzuchu, żeby brzuch się otwierał, natomiast klatka piersiowa nie otwiera się tak mocno. Natomiast nie napinajcie się u góry, tak żeby w ogóle nie poruszyć klatką piersiową. Ona się otworzy, no bo płuca się rozszerzają, tak? Natomiast chcemy tak pokierować tą przeponą, możemy tutaj właśnie użyć sobie tej wizualizacji, bo nasza klatka piersiowa pełni funkcję takiego cylindra, natomiast ta przepona jest takim tłokiem, który schodzi do dołu i idzie do góry. Więc możecie sobie jakby zwizualizować, że z wdechami kolejno, zróbcie sobie tak 2-3 jeszcze oddechy, bardzo delikatnie, łagodnie, na 20, 15-20%, niesiłowo. Z wdechami przepona kierowana jest do dołu, otwiera się brzuszek, a z wydechem brzuch opada, narządy wracają na swoje miejsce i przepona idzie w górę. Kilka oddechów w ten sposób. Bardzo delikatnie. Ten oddech też jest bardzo fajny i przydatny, kiedy chcemy się wyciszyć, bo na noc, kiedy mamy na przykład problem z zasypianiem, to zrobienie sobie 6-12 takich bardzo delikatnych oddechów brzusznych przed snem często pomaga. Teraz jeśli trudno jest Wam unosić brzuch, no bo czasami tak się dzieje, że mamy bardzo napiętą przeponę albo bardzo napięte mięśnie dna miednicy, mięsień poprzeczny, ściśnięte w ogóle tutaj wszystko, no to kiedy próbujemy jakby otworzyć ten brzuch, no to on albo nie chce, albo robimy to siłowo. To teraz nie robimy siłowo, ale przynajmniej puszczamy, staramy się z tym oddechem brzusznym puścić napięcie mięśni brzucha, puścić napięcie mięśni krocza. Wtedy ta przepona jakby no nie zejdzie tak nisko, ale zapoczątkuje się ta praca, więc od tego sobie wtedy zaczynacie. Ten oddech przeponowo-piersiowy jest troszkę inny. Musimy sobie tutaj usiąść i podczas kiedy leżeliśmy, to te przyczepy były nieruchome, a tylko ten środek przepony poruszał się. W przeponowo-piersiowym jest odwrotnie. Przepona, ten środek przepony, ta kopuła jest taka bardziej stabilna, a przyczepy przepony poruszają się. I tutaj musimy napiąć trochę mięśnie brzucha, wytworzyć takie ciśnienie w jamie brzusznej. Najlepiej, żeby to zrobić z mulabandhą i z aktywacją mięśnia poprzecznego, a jeśli tego nie umiecie, to po prostu z wydechem albo pod koniec wydechu delikatnie napiąć mięśnie brzucha. To jest łagodne napięcie, około 10-15%, nie więcej, nie mocno, tak żeby, wiecie, móc oddychać, żeby nie napiąć żołądka, ale pilnujecie, żeby podczas oddychania tym torem przeponowo-piersiowym ściany brzucha nie poruszały się do przodu ani w tył. Więc można sobie na początku ręką kontrolować, tutaj trzymać na brzuchu, no i kontrolować sobie. Teraz jak tutaj działa przepona? Z wdechem ten środek, ta kopuła opada do dołu, dochodzi do narządów, opiera się na narządach i ponieważ jest ciśnienie w jamie brzusznej, narządy nie mogą zostać zepchnięte do dołu, w związku z czym jest takie jakby wybicie się i te przyczepy zaczynają rozszerzać się do boku, w tył i w przód. No i w związku z czym dolne żebra rozszerzają się trójwymiarowo do przodu i do boków i w tył. Spróbujmy. Jedną rękę możecie sobie położyć na brzuchu, zróbcie wydech, delikatnie zaktywizujcie mięśnie brzucha albo zróbcie mula bandhę, napinając mięsień poprzeczny. Drugą możecie sobie położyć na tutaj żebrach. Ja jak będę pokazywała, zrobię troszkę przesadzony oddech, tak żebyście mogli zobaczyć, ale Wy w żadnym wypadku nie róbcie takich mocnych oddechów. Róbcie delikatnie 100% czucia, 15% pracy. Czyli tak, napinamy mięśnie brzucha i teraz z wdechem pozwalamy, żeby żebra rozchodziły się w bok, w tył i do przodu. A ściana brzucha nieruchoma, czyli tutaj pod tą ręką nie rusza się. Rozluźnijcie twarz i szczękę.
Teraz sprawdźcie, czy nie otwieracie za mocno klatki piersiowej. Jeśli wypchniemy żebra w przód, zaciskamy mięśnie z tyłu na plecach i zaciskamy przeponę, tylną część przepony. Wtedy ona staje, jakby, jeśli ten ruch jest powtarzany, to ta tylna część przepony, ona jakby przestaje pracować prawidłowo. Więc dobrze, no i też nie czujemy, jak te żebra idą w tył. Dobrze tutaj poszukać naszej kifozy, może nie garbiąc się mocno, ale ponieważ mamy kifozę naturalną w klatce piersiowej, to musimy ją zachować. Kręgosłup wydłużamy w górę lekko, barki luźno. Teraz ja dam ręce w przód może. Ten oddech przeponowo-piersiowy jeszcze raz. Brzuch jest aktywny, żebra idą w bok, w przód i w tył. Możecie tutaj pokierować troszkę ciałem, jak robicie wdech i chcecie, żeby ten oddech bardziej w tył poszedł. Delikatny ruch wykonać takiego jakby lekkiego przesunięcia żeber w tył, tak żeby zainicjować tylko ruch w tamtą stronę. To nie jest duży ruch. Możecie też popracować z wizualizacją, że zwizualizować sobie, że z wdechem są te narządy, ta środkowa część przepony idzie do dołu, zatrzymuje się na nich, a żebra, te przyczepy rozszerzają się w przód, w tył i do boku. To w zasadzie tyle. Może jeszcze tak reasumując, oddech brzuszny z wdechem, jakby klatka piersiowa jest mniej ruchoma, prawie w ogóle, a oddech, ten środek przepony idzie w dół, spycha narządy, otwiera się brzuch. Natomiast w oddechu przeponowo-piersiowym brzuch jest aktywny, ale nie za mocno. Z wdechem przepona, jakby ten środek przepony opiera się na narządach, a przyczepy rozchodzą się od siebie, rozszerzając nam żebra w trzech wymiarach. Dziękuję bardzo. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach, a ja postaram się szybko na nie odpowiedzieć. Dzięki.